To ta, teatr zwariowany, teatr radości, teatr życia. To dzieci, młodzież, to szaleństwo.
Ile jest, ilu było w tym roku studentów i w jakim wieku?
Naszych studentów sto, około sto trzydzieści, ponad sto trzydzieści osób było.
Jak to jest być na scenie?
Fajnie, tylko trzeba dużo się uczyć, bardzo dużo. Trzeba być jakby takim odważnym. Tato mój do pieca sięga. Moja mama taka, moja siostra taka mała.
Trema jest?
E, tak.
Dzisiaj szczególna?
Tak, to na pewno.
Dlaczego?
Wielu osobom się śniło w nocy, całe przedstawienia, że to tam nie wyjdzie.
Możemy ich ominąć. Jakby nie było, odgrywają bardzo ważną rolę w przygotowaniu grup.
Trudno przychodzi uczyć się tekstów?
Myślę, że nie. Chęci. Chęci są najważniejsze.
Chęci są.
Uczę się dużo więcej niż wydawałoby się sądzić. Na tych, na, na podstawie tego, jak uczą się dzieci, bardzo wiele mechanizmów widać. Mechanizmów, które potem w sobie można odnaleźć, a w normalnej pracy trudno to odnaleźć. Głównie dlatego, że jesteśmy starsi, w związku z tym umiemy więcej ukrywać. Dzieciaki nie umieją tego ukrywać. Młodzież, która się uczy, również nie umie tego ukrywać. W związku z tym to wspaniałe rzeczywiście przeżycie. Poza tym to coś niezwykłego, jak się widzi, można spotkać jakby siebie sprzed kilku lat. Coś wspaniałego.
Dzięki.